Nowy sezon waszego ulubionego Lombardu, a w nim...
Co się stało?
Trochę samochód mi się popsuł, no.
To znowu ja.
Witamy.
Intrygujące przedmioty.
Kask na porost włosów.
Niech mnie te algorytmy czy logarytmy słuchają. Mam już myjkę magnetyczną.
Nie!
Emocjonujące historie.
Nie dam wam go wsadzić do więzienia.
Co?
Jesteś kochana.
I dużo dobrej energii.
Grubo.
Działa.
Niezwykli goście.
Nasza mistrzyni olimpijska.
Wicemistrzyni na razie.
Nowi bohaterowie.
Uratowałem ją.
Pan mi spada z nieba.
A to nie wszystko, bo tu
Dyskrecja gwarantowana.
Wow.
Najważniejszy jest człowiek.
Super!
Oglądaj nowy sezon Lombardu. Już od poniedziałku trzeciego marca o dziewiętnastej tylko w Pulsie.